I ostatnia w tej turze, która zada pytanie, jest pani magister Monika Nowosielska. Bardzo proszę o włączenie mikrofonu.
Dziękuję serdecznie za udzielenie mi głosu. Księże profesorze, ja mam pytanie związane z nauczaniem języków obcych. Czy widziałby ksiądz możliwość wzmocnienia nauczania języków obcych, w szczególności na drugim stopniu kształcenia? Czy ewentualnie widziałby ksiądz też możliwość prowadzenia nauczania dwóch języków obcych na naszym uniwersytecie? Dziękuję.
Dziękuję Pani Moniko za to pytanie. Jest tak, że jak myślę o swojej drodze edukacyjnej, to w liceum miałem dwa języki obce i to była norma w liceum Mickiewicza, nie licząc rosyjskiego, który się jakby w tej dwójce nie mieścił, czyli był tym trzecim. I wydaje mi się, że w związku z tym to, że, że trzeba zapewnić tę umiejętność posługiwania się językiem obcym studentom, jest oczywiste. My przyjęliśmy na naszych wykładach dla studentów, którzy, gdzie wykładowcami są profesorowie z zewnątrz, że nie prowadzimy tłumaczenia. To znaczy zakładamy, że każdy nasz student mówi po angielsku i jedynie dajemy możliwość zadania pytań po polsku, jeżeli ten angielski nie jest wystarczająco tutaj na wysoki, na, na wystarczający poziom. I teraz jak najbardziej ja jestem za tym, żeby nasi studenci wychodzili z uczelni z dobrą znajomością dwóch języków obcych. Pytanie na pewno, które się tu pojawia, to jest również pytanie finansowe. Ale w związku z tym to jest pytanie również o to, w jaki sposób tutaj Szkoła Języków Obcych może również świadczyć usługi, również w stosunku do, do środowiska zewnętrznego. I także, żeby sfinansować kształcenie naszych studentów w zakresie dwóch języków, musimy na to znaleźć środki, ale wydaje się, że te środki nie byłoby tak trudno znaleźć, jakby mając tak wspaniałych lektorów obcych języków. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.